Kiedy w 1795 roku w wyniku trzech kolejnych zaborów dokonanych przez Rosję, Prusy i Austrię Rzeczpospolita znikła z mapy Europy, chyba nikt nie przypuszczał, że na odzyskanie niepodległości trzeba będzie czekać aż 123 lata. Przez te ponad 100 lat niewoli, które były naznaczone przegranymi powstaniami narodowymi, trudnym czasem germanizacji i rusyfikacji, licznymi represjami, zsyłkami na Sybir, Polacy nie tracili nadziei, że wolność kiedyś nadejdzie. Swego rodzaju ostoją polskości stała się Galicja. Tutaj swobodnie działały polskie partie polityczne i instytucje naukowe. W szkolnictwie, administracji i sądownictwie można było używać języka polskiego oraz obchodzić polskie święta narodowe. To właśnie w Galicji powstały organizacje paramilitarne, takie jak Związek Strzelecki, które miały przeszkolić i przygotować polską młodzież do walki o niepodległość. Również tutaj, we Lwowie, w 1908 roku Józef Piłsudski założył Związek Walki Czynnej. Nadzieję na upragnioną wolność rozbudził wybuch I wojny światowej, kiedy to w przeciwnych sobie obozach stanęli polscy zaborcy. Na początku wojny Polacy musieli zdecydować, po której stronie konfliktu się opowiedzieć. Józef Piłsudski szansę na niepodległość wiązał z państwami centralnymi, a Roman Dmowski sojuszników widział w Rosji i zachodnich mocarstwach. 6 sierpnia 1914 roku Józef Piłsudski wyruszył z krakowskich Oleandrów i na czele kompanii kadrowej przekroczył granicę, wkraczając na teren zaboru rosyjskiego. Następnie zaczęto w Galicji tworzyć Legiony Polskie, które rozrosły się do trzech brygad. Dowództwo pierwszej z nich objął Józef Piłsudski. W latach 1914-1916 legiony walczyły m.in. w Małopolsce, Karpatach Wschodnich, na Lubelszczyźnie i na Wołyniu. Z kolei zwolennicy współpracy z państwami Ententy na czele z Romanem Dmowskim utworzyli we Francji, w Paryżu Komitet Narodowy Polski, który stał się swego rodzaju rządem Polski.
Wydawać się mogło, że spełnienie marzeń Polaków o niepodległym państwie przyniósł wydany w 1916 roku przez cesarzy Niemiec i Austrii akt 5 listopada, na mocy którego ogłoszono odrodzenie państwa polskiego. Niestety akt 5 listopada rozczarował Polaków, dlatego że ani władze pruskie, ani austriackie nie określały granic przyszłego państwa polskiego, ani nie wskazywały osoby przyszłego monarchy. Polskie instytucje, jakie powołano na ziemiach okupowanych, czyli Tymczasowa Rada Stanu i Rada Regencyjna, pełniły jedynie funkcje doradcze. Większość legionistów na czele z Piłsudskim odmówiła złożenia przysięgi wojskowej, w której mieli się zobowiązać do utrzymania sojuszu z państwami centralnymi. Z tego powodu Legiony Polskie zostały rozwiązane. Legionistów uwięziono w obozach w Szczypiornie koło Kalisza, w Beniaminowie pod Zagrzem i w Łomży. Sam Piłsudski został internowany w więzieniu wojskowym w dawnej twierdzy w Magdeburgu. Bardzo ważną kwestią w kontekście odzyskania przez Polskę niepodległości stała się działalność pianisty Ignacego Paderewskiego, który nakłaniał polityków państw zachodnich, w tym prezydenta USA Woodrowa Wilsona, do poparcia idei niepodległości Polski. Latem 1917 roku we Francji rozpoczęto formowanie Armii Polskiej od koloru mundurów zwanej Błękitną. W jej szeregi wstępowali ochotnicy z Europy Zachodniej, Stanów Zjednoczonych, Kanady oraz polscy jeńcy z armii niemieckiej. Na jej czele stanął generał Józef Haller. W styczniu 1918 roku Woodrow Wilson w swym orędziu skierowanym do Kongresu poruszył kwestię niepodległości Polski i podkreślił, iż odbudowa Polski z dostępem do morza będzie stanowić jeden z warunków zawarcia trwałego pokoju. Gdy w październiku i listopadzie 1918 roku wojna chyliła się ku końcowi i nastąpił rozpad Austro-Węgier, Polacy przystąpili do rozbrajania okupantów i tworzenia niezależnych instytucji państwowych. W Krakowie 28 października 1918 roku powstała Polska Komisja Likwidacyjna na czele z Wincentym Witosem. Natomiast 30 i 31 października Polacy pod wodzą porucznika Antoniego Stawarza zaczęli rozbrajać wojsko austriackie stacjonujące w Krakowie. Na obszarze Królestwa Polski w nocy z 6 na 7 listopada w uwolnionym spod okupacji Lublinie ukonstytuował się lewicowy rząd z socjalistą Ignacym Daszyńskim na czele. Natomiast uwolniony przez Niemców Józef Piłsudski po przyjeździe do Warszawy 11 listopada 1918 roku przejął z rąk Rady Regencyjnej pełnię władzy cywilnej i wojskowej, przyjmując funkcję naczelnika państwa i rozpoczynając tym samym nowy etap w historii Polski.